Cześć, witam Was z tej strony Łukasz, Wy jesteście na kanale craVe Drive. A dzisiaj zapraszam Was na wyjątkowy odcinek, który dotyczy wyjątkowego zlotu Dusterów w miejscowości Ignalin. Zapraszam bardzo serdecznie. Cześć, witam Was z tej strony Łukasz. Dokładnie tydzień temu w miejscowości Ignalin odbył się bardzo fajny zlot e, miłośników Dusterów. Chciałem Wam dzisiaj przekazać e, kilka informacji, co ciekawego udało się tam zobaczyć. Nagraliśmy krótkie materiały i chciałem się z Wami podzielić takimi pierwszymi wrażeniami z tego zlotu. Myślę, że bardzo e, fajne spotkanie, warto jeździć na takie zloty. Powiem Wam szczerze, że byłem mocno zaskoczony tym, co Duster potrafi w terenie. To, że Duster cztery na cztery radzi sobie wspaniale, to mogłem się tego domyślać, aczkolwiek Dustery z napędem na jedną ośkę też dawały radę. Materiał będzie podzielony na dwie części. Dzisiaj chciałem Wam pokazać takie e, krótkie materiały z tego, co działo się na zlocie, jak spędziliśmy czas, e, co, <laughs> co właściciele Dusterów wyczyniali swoimi samochodami, do czego te samochody są zdolne. Na zlot zabrałem ze sobą statyw, naszykowałem się na jakieś takie bardziej zorganizowane nagrania, aczkolwiek e, cała ta wyprawa była tak dynamiczna e, i tak dużo się działo, że po prostu kamerkę wyciągałem dosłownie spontanicznie, nagrywałem dla Was te najciekawsze momenty. E, dlatego też postaram się tutaj krótko e, nadrabiać, komenty, komentować, co tam się działo, ponieważ nie zawsze po prostu w czasie spotkania był czas, żeby się rozstawić ze statywem i powiedzieć, co w danym momencie właśnie się dzieje. Należy zacząć od tego, że ośrodek w Ignalinie jest właśnie przystosowany do samochodów z napędem na cztery koła. Są bardzo fajne tory do przejazdu. Ogólnie tam po tym terenie, po lasach można się nieźle wyszaleć. Ale oczywiście są też trasy troszeczkę mniej wymagające, na których Duster z napędem na przednią oś też daje radę i można było się bardzo fajnie tym, na tych torach pobawić. Nie przedłużając, od razu pokazuję Wam, jak zaczęliśmy dzień. To znaczy spotkaliśmy się tam w piątek po południu.
Dzień numer jeden. Ciemno. Na <laughs> pełno dusterów. Z tyłu jakieś dźwięki. O, proszę bardzo. I Zuzia. Polacy nie wybierają nic innego oprócz dusterów.
Natomiast w sobotę już od samego rana e, zaczęliśmy dzień przejażdżką e, Dusterem z napędem na przednią oś w wersji Prestige. E, I od razu w czasie tej przejażdżki udało nam się spotkać kolegów, z, którzy jeździli Dusterami z napędem na cztery koła e, i pokazali już wtedy swoje możli- możliwości swoich samochodów. Także zapraszam Was na pierwszy materiał e, właśnie z porannej przejażdżki.
Dzień dobry.
szósta trzydzieści rano, Ignalin, zlot Go Duster. Wstajemy, nie marnujemy czasu, jedziemy się przejechać, ale dźwięki słychać fajnie na wsi. Jedziemy się przejechać po torach, zobaczyć tutaj, co tutaj jest. Dzisiaj po południu będziemy potem śmigać. Nie wszystkie pewnie będą dla tych samochodów z napędem na przednią ośkę, ale może uda się przejechać też takim samochodem, który stoi za nami, jest z napędem na cztery koła. I zobaczymy, co tam będzie się działo, jak Duster będzie się sprawdzał. Zaczynamy. Jedziemy prestiżem, rozejrzeć się po okolicy. Zobaczymy, co będzie się działo. I teraz gdzie? Prawo, lewo? Na górę? Na górę jedziemy, zobaczymy, co...
Zimny silnik, trochę szkoda jeszcze.
Szkoda silnika.
Trochę szkoda silnika.
Trzeba go było trochę rozgrzeć, zanim wjeżdżamy w teren. A warto by było, lepiej by się nagrywało, jakby była zdjęta <laughs> osłona. <laughs> Dobra. szósta pięćdziesiąt zasuwamy Dusterkiem. Ła, tor numer jeden. Żadne nierówności nie są dla nas. A, za duże. Kurde, i kto powiedział, że Duster cztery na dwa nie daje rady? Wracamy na parking, później sobie pojeździmy.
Niby on jest najłatwiejszy, ale
Tu jest jeden z takich lżejszych zjazdów.
stąd tak wydaje się, że
<laughs> Nie wiem, czy na kamerze będzie to widać, ale jest wysoko.
Ale Jeepa mamy, to jeszcze zobaczymy jak Jeep. Ja myślałem, że to powoli będzie robił.
Wreszcie trochę akcji, chłopaki podjeżdżają pod górkę z napędem na cztery. Z napędem na dwa się nie pchamy tutaj zupełnie, bo nie można.
Nie to takie złoto.
Na tych przejazdach y, mieliście okazję zobaczyć, że koledzy podjeżdżali tutaj na początku z napędem na cztery koła, a ponieważ my też mieliśmy ochotę zjechać swoim Dusterem z napędem na jedną oś, no to koledzy tam y, przełączyli się właśnie na napęd tylko na, na przód i próbowali podjechać pod tą górkę tylko właśnie z napędem przednim, tak żeby zobaczyć, czy nasze samochody w ogóle dałyby tam radę podjechać.
U nas nie ma reduktora, nie? Ale to była ośka cały czas. Tak.
Ale tak jak widzieliście, no do dwóch trzecich tej górki dałoby radę podjechać tym samochodem, ale na samą górę jednak z, brakuje troszeczkę. Także y, dziękujemy pięknie <laughs> za, za prezentację, aczkolwiek widać, że tutaj w takim terenie jednak y, napęd na cztery koła jest zdecydowanie wymagany. Kolejnym etapem tego spotkania było przejazd samochodami do Biskupina, ponieważ mieliśmy też ze sobą młodsze pociechy, które też chciały zobaczyć coś ciekawego, więc wybraliśmy się naszymi Dusterami do Biskupina po to, żeby tam troszeczkę pozwiedzać, aczkolwiek powiem Wam, że sam przejazd samochodami z jednej miejscowości do drugiej był też bardzo emocjonujący. Powinienem też wspomnieć, że zebrało się tam ponad czterdzieści samochodów, więc jechaliśmy takimi kilkusamochodowymi kolumnami. Zebraliśmy się tam wszyscy na parkingu, praktycznie samochody zostały ustawione w jednym rządku. Powiem Wam, że robiło to niesamowite wrażenie. Natomiast popołudnie spędziliśmy już na torach. Pojeździliśmy sobie trochę po tych odcinkach, gdzie można było jeździć Dusterami z napędem na przód, ale też mieliśmy okazję przejechać się z naszymi kolegami samochodami, które mają napędy na cztery koła. No i tutaj naprawdę duży szacun e, <laughs> dla marki Dacia, że potrafią naprawdę zrobić super samochód, e, który radzi sobie w terenie naprawdę niesamowicie. Ja byłem pod bardzo dużym wrażeniem, co te samochody potrafią.
Jechało się około czterdziestu samochodów.
Część z nich stoi teraz w tym momencie za mną. Impreza całkiem fajna, co jest kilka torów do przejazdu. Są trasy dla Dusterów z napędem cztery na cztery, są trasy dla samochodów z napędem na przednią oś, także każdy może się fajnie pobawić.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję też organizatorom grupy Go Duster za zaproszenie na to wydarzenie. Jest nam bardzo miło, że zostaliśmy zaproszeni. Zapraszam Was na odcinek za tydzień, gdzie ym, przejedziemy się samochodem z napędem na cztery koła, e, który jest bardzo fajnie zmodyfikowany, e, ma bardzo dużo fajnych dodatków, więc zrobimy tutaj taką prezentację, Przedstawię Wam krótki wywiad z kolegą Darkiem. Więc zapraszam bardzo serdecznie do subskrypcji kanału, żebyście nie przegapili kolejnego odcinka. Ja się z Wami już żegnam. Jak zwykle szerokości. Cześć! Za mną fajny Dusterek w bardzo fajnej wersji, ze sporą ilością modyfikacji, przerobioną przez kolegę Darka. Pokażę Wam za chwilę, co tutaj zostało porobione. Sporo rzeczy z zewnątrz, sporo rzeczy w środku. Naprawdę warto obejrzeć.